Siemano, siemano.
Siemanko.
O małpa! Patrz, jak patrzy. Chyba rozumie dużo. I można mieć w Polsce małpę?
Chodzi o... I wy chcecie ten kask sprzedać.
No.
I to jest taki prawdziwy, prawdziwy, jakiś oryginalny, tak?
Tak, tak.
A na internecie są?
Chłopy kaski.
Dostępne jakieś?
Są, no jakiś tam był, tam taki sam.
Ja mam jeszcze takie szybkie pytanie. Takie coś? Pan wziął?
Kurczę, no na to nie ma miejsca tutaj, wiesz, to już
Co to jest?
Kurde, no szkoda, nie?
ciężko. To też widać, że jakieś rękodzieło jest, nie?
No.
To nie wiadomo, jak to <laughs> wycenić. To też w sumie nie wiem, jak wycenić. To chyba w muzeum gdzieś powinno być, czy nie?
No nie, że raczej nie.
Który to jest rok? 1935. Jak hełm, nie?
A wy nie?
Hełm, no.
Hełm Ludwików?
Ludwików Kielce.
400. Jakiś tu jest, widzę. 250. A to nie, to coś... A nie, no. To było jakoś polerowane?
Nie, nie, nie.
Sprzedano przez kupcera za 220 zł. No, wydaje mi się, żeby trzeba było się na tym znać, żeby to dobrze wycenić i ja mógłbym w ciemno stówę dać. Tak by to wyglądało.
No to mogłoby być.
Tak?
I wtedy coś takiego, czy by pan jeszcze wziął wtedy? Dwa ze srebra i jeden
Ziomek sprzedał hełm z 33 roku, tam pierwszego za 100 zł w Lombardzie. Już wolałbym kurwa to za darmo trzymać na, wiesz, w domu.
tam jak wczoraj patrzyłem, to 144 dolarów kosztował ten właśnie. On jest nakręcany samemu, nie?
I bardzo ładny ten.
Srebro.
Mhm.
No mogę to wziąć, srebro, to byśmy musieli też wycenić. Tylko że za srebro, no za gram po prostu, nie?
No.
Tam nie wiem, z 2,50 może za gram byście dostali, to mam 10,50, 25, no coś w granicach 25 zł.
No jakiś tam dobry, no.
Tak?
No.
On chodzi?
Wychodzi, no.
No chodzi. Janka?
Ja go wczoraj po zdjęciu właśnie najłatwiej było. Tam nie wiem, jeden był droższy, drugi tańszy.
No 5 dych mógłbym zrobić.
No dobra.
To masz 100, 150, 175 zł wychodzi, tak?
No, chyba tak.
No za wszystko razem z 200 myślę, żebyśmy zrobili.
No dobra.
Dowód będę potrzebował. Skąd wy żeście wzięli w ogóle taki hełm?
No to dziadka z garażu.
A dziadek wie?
<laughs>
Dziad no, nie żyje już.
To chyba się nie dowie.
Bo to w kinie było kupione.
No trochę lipa, że odpakowane, ale no.
Dawaj
A
Co to jest?
podać Ufoluda.
co to w ogóle jest?
Ma.
Dla fanatyków.
Ja pierdolę, co oni przynoszą tego Lombardu?
To Spider-Man jakiś mini.
Nie, to jest Deadpool.
To Deadpool.
Zobacz, to do
Kurde.
To było w filmie, jak był film Deadpool kontra Wolverine.
kina to jest, zobacz sobie.
To coś robi?
Deadpool.
Tak, tam masz picie wlewasz, ale to nie było w ogóle używane. Czekaj, mogę ci pokazać?
No.
Ogólnie. To tu otwieramy sobie.
zastawkę na popcorn czy coś tam, nie? Tu sobie otwierasz, sobie jesz.
No.
A tu ogólnie, kurde, jak to działało?
Dobra, dobra, nieważne, nieważne. Tu jest taki przycisk, widzę. Pewnie tu naciskasz i wyciągasz.
Tak, no to jest przycisk.
O.
O, jest, tak. I tu picie sobie lejesz, a tutaj popcorn sobie wsypujesz, nie?
A i z tego pijesz.
No, no, no.
No.
Jezus, ale gówno.
O to, ja myślałem, że on chodzi w ogóle, siedzi na kiblu, nie?
Czyli po prostu to nikt tutaj nic nie nalewa i z tego nie pije, to
Nie, nie, nie.
Nawet sobie rączki tak mówię, wiesz, na to dać, nie?
jest gadżet.
Nawet powiem ci, nie było nie wlewane, nic tam wrzucane do jedzenia, nie?
2 lata, 2 lata.
Plastik jest konkretny tej postaci.
Ile to może być warte?
Powiem ci...
To jest ogólnie 530 zł jakoś, nie?
Są jakieś dostępne?
Nówki, nówki, no.
No, no.
No, a to kupowaliśmy, no weź sobie sprawdź tam normalnie.
A co, chcecie to sprzedać, zostawić?
Sprzedać, no, bo to mój syn chce sprzedać, wiesz?
Aha, okej.
No.
Wysłał nas.
Ja czemu Fuludek nie przyjdzie, pogadamy sobie z nim, ja z nim ostatnio gadałem w krzyżu, wiesz?
300 zł.
O, spadło, nie?
3 stówki. 75 dolarów.
To możemy w dolarach się rozliczyć.
275 zł gdzieś, 75 dolarów, nie?
No.
To masz takie same, nie?
150 zł.
No.
No, dokładnie, no.
1 do 1. Za dużo nie ma, większość eBay.
eBay, no.
80 dolarów, no w granicach 3 stówek, no to
150 połowę dasz.
Jak na taką kinową tą, nie? Zabawkę?
Nawet nie, znaczy nie używana, tylko leżała non stop mi, kurde, na szafie, wiesz.
może jakiś się fan znajdzie, co?
No na pewno, ja jestem sam fanem, ale ja tego nie chcę, bo ja już wiem.
Może.
ETF na cały świat.
Wyrosłem z Deadpoola.
I na sprzedaż.
No na sprzedaż, nie?
Ja pierdolę.
Tego zostawiać, to nie w ogóle nie moje, tylko mojego syna. Mój syn zbiera sobie na iPhone'a jakiegoś, nie wiem.
Aha, no to jak to syna to
Ej, są przecieki gdzieś o nowym iPhone'ie?
niech ma.
No.
Daj mi tylko dowód i piszemy.
Już ci daję. A tak ogólnie jak leci?
W porządku, wszystko dobrze. W pracy teraz cały czas.
O.
Drugi tydzień leci. Znaczy no drugi tydzień.
Co, Iwan wolny?
No urlopik ma.
No.
Bawi się.
No trzeba, nie?
A to ci powiem tak szczerze, ja od jutra mam urlop, nie?
A.
Dzisiaj ostatni dzień w pracy byłem. A powiedz mi, co macie z iPhone'ików?
I też urlop zaczynam.
Z iPhone'ów tam masz 15 Plus, 14 Pro, ale ze słabą kondycją baterii.
Aha.
No i to by było chyba na tyle. <laughs> Tu ci oddaję dowód, schowaj.
Okej, okej.
Dobra, podpisz mi tam. A skąd wiesz, że mam automat?
A, oglądałam twojego vloga.
A, oglądasz?
Oglądam, oglądam. Największa fanka jestem.
Tak?
Twoja i twojej dziewczyny, bo fajnie tańczy.
A będzie teraz w vlogu w niedzielę, jak byłem na treningu pole dance.
Ty byłeś na treningu?
Tak.
Ale wiesz co, coraz więcej chłopaków ćwiczy pole dance, bo
Na pewno, już to widzę.
widzę na TikToku też jest taki chemii, nie? I właśnie on też.
Są, no. Są jacyś. Tylko że oni tak bardzo siłowo, nie?
Tak, tak, no.
Dużo siłowych takich tych.
A to trzeba subtelnie.
Czekaj, czekaj. Ekspres, tak?
Tak, automat, tudzież ekspres.
1799 cena była?
Tak. I co?
Ja mam koleżankę ekspres do kawki.
Będą jakieś negocjacje?
Wiecie, że ona jest prawda. Ona może mieć tyle lat co ja, ta dziewczyna.
<laughs>
Ona może mieć 3 dychy.
Bo tak się nauczyłam,
Czekaj, ja ci go najpierw pokażę.
wszyscy negocjują, więc co, ja nie będę gorsza.
I
Ona ma pomiędzy 28 a 45.
I on zrobił jedną kawę, bo ja no sprawdziłem, no bo wiesz jak to, nie?
Mhm. No, wiadomo.
Tu jest trochę kawy wsypane.
Mhm. Aha, to taką będę musiała kupować w ziarnach, taką.
Ja ci dam jedną paczkę, bo mam. To tą, co kupiłem, żeby posprawdzać te ekspresy.
O, fajnie. Mhm.
No i co? No ten pojemnik na mleko w zestawie, tu woda i to wszystko.
Mhm.
No i tak to jest nowy, nie? Jedną kawę zrobił.
A teraz zrobisz, żebyśmy się napili kawy? Czy nie masz mleka?
Ja PD, ej jo, ona chyba jest... Ej, ona go chyba kurwizuje. A wie, że ma dziewczynę.
Znaczy nie musi być mleka, mogę ci zrobić zwykłą jak chcesz.
Późno już trochę.
Chcesz?
No, możemy spróbować.
A żeby sprawdzić.
<laughs> Tak, bo dzisiaj jeszcze kawy nie piłam.
Nie wierzysz mi, że działa.
Nie no, wierzę ci, ale kawy dzisiaj nie piłam, wiesz, a w twoim towarzystwie chętnie się napiję.
Ale to jest
Oj. Ej, jo, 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 jo. Ej, jo.
19:15.
A wiesz co, bo ja codziennie praktycznie do Żabki chodzę na kawę. I już od jakiegoś czasu chodziłam tam do MediaMarkt, gdzieś tam jeszcze oglądać takie automaty do kawy.
No.
I mówię, kurczę, ale jak kupię taki automat, to już nie będę w miasto chodziła na kawę. <laughs>
No to ja miałem tak samo i kupiłem w końcu nowy po prostu w Media Expert i minął, nie wiem, tydzień i ktoś mi przyniósł dwa nowe, nie?
No. Mhm. A tak byś miała połowę taniej, nie? Bo ja widziałam, że one tak są po 3, ponad 3000 w MediaMarkt.
Znaczy w takich sklepach tak, ale na Allegro chyba ja znalazłem za 2300 nowy, coś takiego, nie?
Mhm. A nawet nie patrzyłam na tym, no ale bardzo chętnie.
Czekaj. To mówisz, chcesz kawkę? No dobra, to robimy.
Bo wiesz co, dzisiaj byłam w Lidlu na zakupach i zepsuł im się automat <laughs> do kawy, bo oni mają też automat do kawy.
W Lidlu?
W Lidlu, no. Ale to nie tutaj.
Ale że w Lidlu sobie możesz kawę zrobić?
Tak, jest taki automat, podchodzisz, płacisz kartą i wybierasz sobie dużą czy małą i całkiem dobra jest ta kawa.
A. Czekaj, co jeszcze potrzebuję? A, kubek jakiś.
<laughs> Może też ze Starbucksa.
A chcesz kupić kubek do Starbucksa? To ja ci zrobię dobrą cenę.
Wiesz co by...
Razem z kubkiem.
Tak? O.
Jaki chcesz?
A jaki masz? Bo ja w ogóle jestem bananowym dzieckiem i lubię bardzo Starbucksa.
Gdańsk?
Gdańsk i co jeszcze masz?
Szwajcaria?
Szpicerland. Mhm.
Te mi zostały.
O, Paryż.
Poland?
A, Poland to już.
No, wolisz Paryż.
<laughs> Wolę Paryż.
Jest gotowy? Jest.
Co, ty też chciałeś zobaczyć, jak się kawka robi? Bo ja z psem jestem ogólnie. Zobacz, widziałeś?
O Jezu, jaki fajny.
Zawsze oglądasz ze mną w laptopie.
Jaki fajny maluch.
Lombard wieczorem do snu włączamy. Co tu się dzieje? Widziałeś?
To nie jest nam potrzebne.
Ale fajny.
Jak to się wyciąga? O. To możesz w ogóle gdzieś osobno sobie chować, nie?
Mhm.
To możesz sobie podnieść.
Brakuje mi jakiegoś zwierzaka.
Na wsi była Molly i kot był.
I co ja ci tutaj mam zrobić?
Cappuccino poproszę, ale nie, bo jak nie mamy mleka.
A to bym wtedy musiał z
Laski chcą cappuccino. Mój ekspres nie robi cappuccino.
tym. Jak chcesz, to mogę ci to zalać, ale to będziesz miała wszystko takie, wiesz, jak do auta to wrzucisz, żeby ci się to nie...
No właśnie. Aha, no to zwykłą mi <laughs> możesz zrobić.
Mogę ci dolać mleka takiego...
Tak, to tak zróbmy, no.
Chociaż może zobaczymy te cappuccino. No jak chcesz, mogę wlać tutaj mleka i...
Zwykłą mi dolejemy mleka. W domu będę robiła już cappuccino.
Ogólnie też tutaj chyba się ustawia na początku, jak sobie będziesz ustawienia takie jakby wyzerujesz, to twardość wody, coś takiego, nie?
Mhm. O, fajnie, nie wiedziałam, że takie funkcje.
No nie wiem, co bym ci tu ustawił.
Ej, ale grzeczny ten piesek. Ale Molka też jest grzeczna bardzo. Jakby się wziął na ręce, to ona by tak cały czas siedziała na tych rękach. Nic nawet by nic nie zrobiła.
Dobra, niech będzie tak jak jest, co?
Obojętnie, pierwszą lepszą funkcję.
Dużo chcesz tego mleka?
Tak nie za wiele.
Już?
O tyle może być.
Już?
High protein mleko to jest mocny, <laughs> mocny temat.
No.
High protein mleko.
Proszę bardzo.
Ja, ale faktycznie duży. Ej, ale ten kubek wielki.
No on jest wielki i ta kawa też w ogóle duża wyszła, ale tam sobie muszę regulować ilość, nie?
No, ale fajnie, bo przeważnie takie małe, nie? Wychodzą taka mała ilość.
No właśnie ten jest fajny, że robi dużą kawę, a ten co ja kupiłem to robi małą kawę, muszę dwa razy klikać.
Mhm. Aha.
Bo ja na przykład piję taką dużą kawę rano.
Mhm.
Muszę mieć właśnie kubeł, nie?
No ja też. Rano to wolę <laughs> większe. Idę do
Ewidentnie myślę o takich rzeczach, gdyż nie mam pociągu do zwierzaków, ale może ty masz i myślisz, nie wiem.
Żabki, bo tam mam ten pakiet wykupiony i zawsze duże.
Ogarnij się, k***a.
Cappuccino, a potem już małe.
Dobra, to wypisuję tą kawkę, ja to wodę wyleję, żeby ci się to nie... Kawa może być, bo to sobie postawisz i ci się nie stanie, nie?
Dobre. Mhm.
Czyli tak, zrobimy tutaj 1600 i kubek, no bo kubek już musisz wziąć.
Ładny ten kubek. Mhm. No już jak się napiłam z <laughs> kubka, to już muszę wziąć.
Wcisnąłem ci.
Ale bardzo ładny jest.
5 dych.
Mhm.
Pyk. 1650 razem z kubkiem i z
Kubek za 5 dych.
Dobra, może być.
kawą. A właśnie, jeszcze kawę mam.
O, ale super, no to zobacz. Nie wiem, czy tak w MediaMarkt bym dostała jeszcze kawę.
Nie ma szans.
Nie ma szans, nie? Kubuś, ile mówiłeś? 1600. Się zamotałam. Ale dobra ta kawka. Dobra.
Rozumiem, że telefonik używany jest.
Tak, ale bardzo mało. W sumie był kurczę wyciągnięty, ale okazało się, że mój starszy był lepszy
Ej, jakby mieli wygenerować Polaka, czat GPT i wygenerowałby tego, to bym wiedział, że to Polak.
jak
Nie znam bardziej polskiego Polaka niż ten chłop.
żony ten
Naprawdę.
Nie podobał się po prostu.
nowszy, tak? Nie podobał się, no.
No tam został kupiony te etui i wszystko, ale ostatecznie to w
<laughs>
No.
sumie mama go nie używała.
No.
Ale to w sieci jakiś był kupiony, czy w...
W Orange.
A, w Orange.
W Orange, ale to już jest, tak, to już jest dawno.
Ale wszystko już jest pospłacane.
Czyli 2 lata minęły.
To już da.
Technicznie wszystko jest w porządku.
Nowiutki, no ja mówię, że on mało
Tak, można nawet
Nowiutki, no zero używany.
Żona tylko dzwoniła do mamy raz.
Włączyć, ja go jeszcze tam wyzerowałam.
To
Dobra.
jeszcze kabelek jest, wszystko jest tego mało tego używałem.
Tak, tam jest ładowarka, ona nawet
Ja się schowałem i... No bo ja jak się schowałem? Ja tu jestem od 4 dni codziennie.
chyba nie była wyciągana w ogóle tam z pudełka.
Galaxy 14, 4 giga 64. Co tam pan szuka jeszcze?
Dowód jak potrzebuję pewnie, no to już go szukam, bo
A, okej. Okay. Maksymalnie można by było zrobić 200 zł.
No to dobrze.
pewnie.
Pasuje?
Pewnie. <laughs> Tak, no i tak będzie leżało, to i tak będzie leżało.
Żeby się pozbyć chociaż.
Dobra, to ja dowód poproszę.
No już właśnie.
I na sprzedaż, tak?
Tak.
Dobra, tutaj mi pan tylko podpisze zaraz, jak się zaświeci.
Mhm.
Siemano, siemano.
Siemanko.
O kurwa małpa!
Mam takie pytanko do ciebie. Czy masz jakieś
Ty kurwa małpa!
telefoniki, kurczę, dla Michaelsa? Do wyboru.
Ale on normalnie może ten dzwonić z tego? Daje radę?
To znaczy on ma,
Kurwa małpa! W majtkach!
no już wiesz co, znaczy on ma swoich agentów
Ty patrz jak patrzy!
i chodzi o to,
Ja ona chyba rozumie dużo. Ty patrz kurwa, normalnie patrzy, rozgląda się, ja pierdolę.
że po prostu taki z przyciskami, no bo kurczę, on potrafi zablokować
Ty pa, pa, pa. Tak skanuje oczami, ale jaja.
konta, nie konta. Chodzi o
I można mieć w Polsce małpę? Ile taka małpa kosztuje?
jakiś, wiesz, z przyciskami telefon, o.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj jakbyś sobie spojrzał, to jest Nokia, 59 zł.
Majki, który byś chciał?
Tu jest taki Samsung z klapką za 59 zł.
Poczekaj. Majki, pokaż, no pokaż tu. Pasowałby
Typ się przyszedł pofleksować, że małpa umie z telefonu dzwonić i na Instagram se wrzuca, beka trochę.
ci, czy co? Co ty myślisz o tym?
Ty serio? On sobie normalnie sam to...
No nie, no właśnie o to chodzi, wiesz, stary, żeby jakoś miał kontakt z ludźmi, żeby...
No tu ma łatwo, nie? Bo jak sobie otworzy, to od razu ma odebrane, nie?
Tak, no. A nie, że musi przyciskać, bo czasami rozłączy, a ma ważną sprawę i po prostu, wiesz, otworzy, no i jest git, no.
No.
Majki, i co?
Wejście pasuje do ładowania?
Pokaż, Majki, jakie tam wejście jest? Aha, bo tu już jest twój telefon. Dobra, stary, nie zabieram ci go, dobra. To co, byśmy może wzięli, kurczę. No. A powiedz mi, słuchaweczki masz, no bo Majki troszkę zgrubmi, aby chciał troszkę zrzucić na wadze cardio i te sprawy.
Majki, Majki. <laughs> Słuchawki.
Jakieś takie słuchaweczki, no.
Czekaj, czekaj.
Fajnie. Majki, podobałby ci się? W końcu nie będziesz rozłączał telefonu.
Ogólnie
Ta, ale Majki zainteresowany telefonem. Powiedz mi, tu jest karta SIM taka normalna, wejście jest.
większa już pewnie będzie.
No właśnie, o to chodzi z Majki. Dobra, czyli można sprawę.
Cześć, słuchaweczki jakieś zobaczę.
Małpa fryzurek, ja nieprawda, nie ma.
I właśnie te słuchaweczki jeszcze na siłowni, jakby się udały, to by było...
A weź sobie zerknij tam prosto, jakbyś mógł na tą szybkę zobacz słuchawki, bo tam mam wszystkie wystawione jakie są.
Jak tam, Majki, spoko telefon? Jest git?
A jakbyś a czekaj, dobra, to już momencik.
Ważne, żeby zasięg był, nie?
Kurwa małpa, ty.
I co, jest coś tam takiego?
Ja pierdolę, małpa.
Wszystko na duże, nie?
Myślałem, że masz takie, wiesz co, bacy, o, baciki takie.
No nie, no kurczę, sławki, no.
Małpa.
Ale to co, byśmy może wzięli ten telefon, co? Majki, byś miał, kurczę, chociaż ten, no, do połączeń i byś nie rozłączał tych telefonów ważnych. No. Bo stary, wiesz, jak ma konto w banku swoje, no to po prostu, kurczę, raz zablokuje, potem ja muszę wydzwaniać, potem Majki musi dyskutować z panią od z tego, z ING i tak dalej.
No.
No już nie mam sił po prostu na to wszystko, nie?
No tutaj to tylko odbierze i zadzwoni, więc.
No właśnie o to chodzi, no żeby już nie miał po prostu telefonu jakiegoś Samsunga czy coś.
Tylko czy ja mam do niego ładowanie? Czekaj. Zorganizować.
Ale dobra, to my sobie ogarniemy to. Ważne, żeby kurczę miał telefon i to karta SIM jaka tu wchodzi. No dobra, będziesz miał go.
No weźmy go włącz, żeby się zaświecił. Żeby zobaczył, wiesz.
A, dobra, ty, patrz Majki.
Powinien być naładowany, zobacz. Tam tą słuchawką jeszcze się uruchamia.
Patrz, działa stary. Widziałeś? No dobra, ty. Majki, ty masz swoje pieniądze.
5 dyszek równe możemy zrobić. Mam taką ważkę, bym mu mógł dać, ale nie wiem, czy sobie czegoś nie zrobi tą ważką.
A ważka? Jaka ważka?
No taka latająca jakaś, tak zabawkowa, ale ma dużo takich ostrych elementów, wiesz? Zobacz.
Ale telefonik akurat do takich spraw biznesów.
O, takie coś.
O stary. Pajki.
Pa. O! Cyk. Jońknął już, patrz ty. Pa.
Co to jest? To będziesz miał zabawkę i będziesz miał telefon.
Ej, kurwa, powiem wam, że to są w chuj mądre stworzenia. On wiedział, że to takie jakieś małe, że może delikatne, pa, dotyka, sprawdza, ogląda dookoła. Ja pierdolę, to jest mądry zwierzak.
To zabaweczkę ma w prezencie, nie?
Dobra.
<laughs> Majki
Dobra,
I pa,
zabiera się.
Majki.
<laughs> pitos,
Mamona.
Przelicz.
No przelicz ile tam jest.
Dasz mi, Majki? 5 dyszek?
<laughs> Dawaj Majki, płać za sprzęt i za telefon. Do pana Kuby, no.
Trzymaj telefon. Daj 5 dyszek. O. Trzymaj.
A telefon bierz. No i zakup jest zrealizowany, tak?
Proszę bardzo.
Transakcja
Ciekawe... Ciekawi mi, jak to mocno gryzie taka małpa.
zrealizowana.
No, trzeba płacić, no co ja ci mam poradzić, no widzisz, no.
No ale masz telefon, tak?
To nie dżungla!
<laughs> No.
Ale masz telefon, Majki, no.
Dam ci paragonik, czekaj.
No, telefon świeci.
Proszę bardzo, jakby było coś nie tak, to z paragonikiem, nie?
<laughs> No, oczywiście, dobra. Dobra. Elegancko.
Tylko schowaj paragonik, nie?
Dobra, ty już schowasz go? Telefon też weźmiesz? I prezencik dostałeś. Podziękuj panu Kubie. No, zakup zrealizowany, paragon biorę. Fajnie. Dzięki wielkie.
Proszę bardzo.
Kurczę, kurczę właśnie.
Małpa, ty. Normalnie małpa.